Cześć! W dzisiejszym odcinku poskładamy do kupy poprzednie lekcje dotyczące tego w ogóle, jak zabrać się za samo wymyślanie, projektowanie. I dzisiaj przedstawię Ci 4 kroki, które pokazują, jak należy zabrać się za projektowanie wzoru już w momencie, kiedy się zmotywujemy, siadamy i chcemy po prostu zacząć. Jeżeli jesteś na bieżąco z poprzednimi filmikami, to na pewno już wiesz, skąd czerpać inspirację do naszych projektów, jak również czym w ogóle jest dobry pomysł. Więc zakładam, że przystępując do tego filmiku, do tej lekcji, już masz ten pomysł w głowie, już powiedzmy wybrałeś, wybrałaś to, co będziesz tworzyć i teraz to jest tylko kwestia usiądnięcia i zabrania się do roboty. W momencie, jeżeli jeszcze nie wiesz, co to miałoby być, nie do końca ma sens oglądanie tego filmika. Wróć tutaj, jeżeli już wiesz, ponieważ tutaj siądziemy i zabierzemy się do roboty. No dobra, w takim razie jak ja zabieram się do roboty? Co po kolei muszę zrobić? U mnie podzieliłam to na 4 kroki i każdy ten krok właśnie teraz Ci omówię. Dobra, więc powiedzmy, że pomysł i inspiracja to są takie kroki zerowe. Zakładamy, że już nie mamy. Kiedy siadamy i rzeczywiście chcemy w danym dniu rozpocząć pracę, najpierw zastanawiam się, jakiej włóczki tę pracę zrobię. Czy będzie to bawełna, mieszanka, może tym razem chcę skorzystać z takiej mieszanki z włóczką merino albo czystej włóczki merino, czy też może po prostu będzie to pluszowa włóczka typu Himalaya Dolphin Baby. Jest to bardzo ważny moment, ponieważ otrzymane wyniki mogą być zupełnie inne. Jest to bardzo ważny moment, ponieważ możemy uzyskać naprawdę zupełnie inne przedmioty, zabawki, po prostu zmieniając włóczkę. Również włóczki inaczej wychodzą na zdjęciach, więc to też ma znaczenie. Po prostu czasami z jakiejś włóczki na przykład może nie robi się tak przyjemnie, ale za to ona będzie fajnie później wyglądać. Tutaj mam jeszcze jedną uwagę odnośnie włóczki typu Himalaya Dolphin Baby, czyli pluszowej. Jeżeli zaczynasz dopiero projektować, gorąco Ci polecam najpierw zrobić sobie prototyp włóczką bawełnianą albo mieszanką. Zakładając, że taka zabawka będzie 2 razy mniejsza niż docelowa zabawka z włóczki Himalaya Baby. A dlaczego? Jeśli znasz włóczkę Himalaya Baby, to wiesz, że ona dużo wybacza. To znaczy nie widać dokładnie tych oczek i jeżeli nawet popełnimy jakiś błąd, to absolutnie nie da się tego wypatrzyć. W przypadku projektowania, no to ma to również taką ciemniejszą stronę, ponieważ nie będzie widać, jak coś zostało zrobione oraz czasami ta włóczka zafałszowuje trochę ten prawdziwy kształt. Robiąc włóczką zwykłą, jesteś w stanie lepszy ten kształt uzyskać i nie będziesz mieć później sytuacji, że ktoś zrobi zwykłą włóczką wzór zaprojektowany na Himalaya Baby i ten wzór po prostu wyjdzie mu krzywy.
Ja w ten sposób na przykład projektowałam mojego kotka Gaję, który dodatkowo jest zrobiony z białego koloru, więc projektowanie na białej włóczce Himalaya Dolphin jest zdecydowanie wyższą szkołą. A więc dobrze, mamy już wybraną włóczkę, co dalej? Bierzemy po prostu białą kartkę i długopis. A to dlatego, że musimy przygotować nasz szkic. W tym momencie, nawet jeśli mamy jakieś inspiracje rysunkowe, czy fotograficzne, czy z realnego życia, warto sobie zaplanować, jak duża ma być ta zabawka, ponieważ przerabiając, będziemy przykładać nasz projekt bezpośrednio do tej właśnie kartki papieru. Ten projekt nie musi być jakoś tak pięknie namalowany, artystycznie, farbkami akwarelowymi, żeby był piękny efekt, ponieważ nikt później nie będzie tej kartki oglądał. No chyba rzeczywiście umiesz malować akwarelami, to wtedy można to zawsze pokazać, co było inspiracją, co było Twoim rysunkiem do danego wzoru. Ale w przeciwnym wypadku po prostu to jest taki rysunek, powiedzmy, techniczny. Kiedy już mamy właściwe proporcje każdej części naszej zabawki, naszego ubranka, będzie nam dużo łatwiej i na pewno się nie pogubimy, projektując daną rzecz, ponieważ na bieżąco można sobie sprawdzać, jak coś pasuje, jak coś wygląda i naprawdę idzie to bardzo fajnie. Mnie zdarzało się projektować też bez rysunku, z czystego, jakby to powiedzieć, lenistwa, nie robiłam rysunku. Zawsze, zawsze te projekty jednak wychodziły gorsze niż te, które były dopasowywane na bieżąco do tego rysunku pomocniczego. Czasami jeden rysunek nie jest wystarczający. Na przykład projektując żółwia morskiego tworzyłam aż 3 rysunki. Jeden z boku, jeden od góry i dodatkowy taki rysunek zbliżenie na samą głowę, ponieważ chciałam uzyskać konkretny kształt. Czyli mamy już wybraną włóczkę, mamy już narysowany taki wstępny rysunek. Teraz trzeba się zastanowić, czy będziemy dziergać od góry w dół, czy od dołu do góry. Prosta jakby <laughs> decyzja, ale czasami się okazuje, że warto sobie to przemyśleć, bo czasami kształtowanie danego elementu jest łatwiejsze właśnie, jeśli się robi od dołu, a inaczej jeśli się robi od góry. Zaleca się, żeby ta część bardziej modelowana, ta końcówka bardziej modelowana, to była ta, z której wychodzimy aż do takiej łatwiejszej, zaokrąglonej końcówki, czyli na przykład jak robimy jakąś tam specjalną głowę, na przykład liska, no to wiadomo, że mamy ten spiczasty nos, więc tutaj zdecydowanie zaczniemy sobie od tego noska, nie od drugiej strony głowy, tej takiej bardziej zaokrąglonej. Warto brać to pod uwagę. Tak samo w przypadku na przykład lal, przeważnie robi się je od dołu do góry. Chodzi o takie wzory bezszwowe, a nie odwrotnie, że od góry do dołu, aczkolwiek takie wzory też istnieją, więc nic nie jest niemożliwe. To jest już kwestia wygody i co nam będzie łatwiej zrobić. Dodatkowo, zwłaszcza jeżeli jest to nasz kolejny wzór, można się zastanowić, czy dałoby się zredukować ilość dzierganych części. Przykładowo, czy dałoby się na przykład zrobić głowę razem z tułowiem, albo wrobić łapki, albo na przykład połączyć nogi metodą bezszwową. Jeżeli to jest Twój pierwszy wzór, nie musisz się tym przejmować. Zrób jak najprościej, czyli po prostu każdą część osobno i później przyszywane. Natomiast warto mieć to pod uwagę w przyszłości, ponieważ ludzie nie za bardzo lubią zszywać. To taka podpowiedź. <laughs> Zawsze będą zadowoleni, jeśli się okaże, że tych części jest mniej do zszywania. Została nam ostatnia i bardzo ważna rzecz do zrobienia, a mianowicie dobór kolorów. I tutaj zdecydowanie polecam Ci od razu na tym etapie przygotowanie wszystkich kolorów, które masz zamiar użyć w projekcie i po prostu przyłożenie ich do siebie. W jakim celu? Dzięki temu upewnisz się, że te kolory na pewno po prostu ogólnie do siebie pasują. I również takie ułożone jedna po drugiej w włóczce, po prostu widać to czarno na białym, czy te kolory pasują, czy nie. Później na projekcie dużo ciężej będzie oszacować, czy na przykład te płetwy pasują do takiego brzuszka, czy ten kolor włosów będzie pasował do takiej sukienki i tak dalej, i tak dalej. Jest to o tyle ważne, że źle dobrane kolory naprawdę mogą zabić urok całej zabawki. Sam projekt może być super, ale skoro te kolory nie są dobrane, zdjęcie nie wyjdzie takie ciekawe i być może stracimy zainteresowanie tym wzorem. Wszystkie te rzeczy przygotowane i zrobione? Świetnie. Zabieraj szydełko, włóczkę i bierz się do roboty. Założę się, że zaczniesz od magicznego kółka, chyba że nie planujesz amigurumi. Tak zaczyna się 90% wszystkich wzorów, a potem już po prostu dodajesz kolejne okrążenia, kolejne rozszerzenia. Tutaj dla przypomnienia, przeważnie rozszerzamy, kierując się ilością oczek dodawanych na przykład co 6, czyli zaczynamy 16, 12, 18, 24 i tak dalej, i tak dalej, aż utworzy się jakaś taka, powiedzmy, kula, taki zaczątek kulistego kształtu. Już z takich kulistych kształtów i walców można zrobić jakieś podstawowe wzory. Jeżeli chcemy taki kształt bardziej zaokrąglony, taki spłaszczony u dołu, to zaczniemy od siódemek, czyli 17, 14, 21, 28. Jeżeli zaś chcemy bardziej coś takiego spiczastego, to zaczniemy od 5, 10, 15, 20, albo co jedno okrążenie będziemy dodawać jedno pełne okrążenie półsłupków, takie jakby nadprogramowe. I to sprawi, że ten kształt będzie taki rozszerzający się, ale bardzo delikatnie. Cała reszta to już jest kwestia dziergania na bieżąco i przykładania tego kształtu do naszego rysunku podstawowego. Następnie czysta praktyka. Im więcej próbujesz, tym łatwiej Ci będzie zrozumieć, dlaczego czasami dodaje się na przykład więcej dodań lub więcej ujęć, albo stosuje się ujęcia potrójne, dodania potrójne.
To wszystko przychodzi z praktyką. Na koniec dobra rada, spisuj sobie wzór na bieżąco, co najmniej co kilka linijek, zwłaszcza na początku, oraz rób zdjęcia. Żeby zrobić zdjęcia, wystarczy zwykły smartfon, kartka biała papieru, kładziesz to, co masz, robisz zdjęcie i gotowe. Na początek naprawdę tyle wystarczy, nie trzeba nic więcej wiedzieć. Jeśli chodzi o ilość, to tak minimalnie, żeby było jedno zdjęcie na jedną gotową część. Dobrze zrobić zdjęcia, które pokazują, jak na przykład łączyć dane elementy, przyszywać. Takie zdjęcia naprawdę później ułatwiają pracę osobie, która dzierga z danego wzoru. To tyle na dziś. Tak naprawdę teraz już tylko pozostaje patrzeć, jak całość po prostu rośnie, robi się coraz piękniejsze. Czasami to zajmie kilka dni, czasami tydzień, dwa, trzy, cały miesiąc, kilka miesięcy. Czasami się porzuci jakiś projekt, do niego później wróci, bo przy okazji coś innego wpadnie nam do głowy i to nadal jest bardzo normalne i naturalne. Czasami zdarza się, że mamy jakąś jedną koncepcję, a w międzyczasie ta koncepcja się zmieni i po prostu chcemy zrobić coś trochę innego. To również jest w porządku. To tylko pokazuje, że nasza kreatywność działa i rzeczywiście można sobie na takie rzeczy pozwalać, zwłaszcza jeśli ten pomysł nowy wydaje nam się o wiele lepszy. Zachęcam Cię gorąco do subskrypcji tego kanału, ponieważ nadal czekają na Ciebie nowe filmiki związane z projektem Twórca Wzorów. Jeżeli jeszcze nie jesteś zapisany, zapisana na sam minikurs mailowy, to tym bardziej w opisie do tego odcinka znajdziesz informację, jak się na niego napisać. Dzięki temu dostaniesz powiadomienie o wszystkich szkoleniach, również tych dodatkowych i na żywo, które nie są publikowane nigdzie indziej. Mam nadzieję, że będą Ci powstawać same piękne projekty. Jeżeli masz jakieś pytanie, zwłaszcza do tej lekcji, napisz śmiało tutaj w komentarzu. Ja wszystkie komentarze czytam i chętnie na nie odpowiadam. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Cześć!